Ladies and gentlemen, kickboxing champion of the world, B.J.
Panie i panowie, mistrz świata kickboxingu B.J. Quinn
Quinn.
He was at the top
był na szczycie.
until a wrong kick forced him out.
Aż jedno fatalne uderzenie zmusiło go do odejścia.
You are suspended.
From taking part in any martial arts championship events.
Nie wolno mu brać udziału w turniejach o mistrzostwo w walkach. To był wypadek.
Now, a new force
Nowy zawodnik. Jacques Denard zabiera tytuł i wszystko z nim związane.
is taking the title and everything with it.
Jesteś bydlakiem, Denard.
Quinn, you're next.
Quinn, ty jesteś następny.
He's got one last chance to prove he's still the best.
Ma ostatnią szansę, że jest najlepszy. Wszyscy wiedzą, że Quinn opuszcza się.
You know, everybody knows that Quinn's losing, and it's going to be a lot of fun to watch him come crashing down.
Jego upadek będzie miłym widokiem. Boisz się przegrać.
Come on, man. He's not allowed to take part in championship fights. You know.
Nie wolno mu brać udziału w walkach o mistrzostwo. Wyzwij go na walkę pomiędzy nim a mną.
A champion, a challenger.
Mistrz i pretendent.
I'm going to hit him with shots he never knew existed. He's going down.
Zadam mu ciosy, o jakich w życiu nie słyszał.
A hero, an animal.
Bohater i zwierzę.
John Barrett.
John Barrett.
In this ring, you've got to be more.
W tym ringu trzeba być więcej niż twardzielem.
American Kickboxer 1.
American Kickboxer.